Czy słyszysz już szum rzeki? Tak, dochodzę do rzeki Soły. Soła zaczyna się jako połączenie kilku potoków górskich w Beskidzie Żywieckim. Właściwie na wysokości miejscowości Rajcza. Soła ma długość prawie 90 km i jest pierwszym dużym prawobrzeżnym dopływem Wisły. Byłam nad Sołą nie jeden raz, ale nigdy na tej wysokości. Jest tutaj piękną, szeroką rzeką. Zobaczymy, co ma do zaoferowania. Ale już ten szum, już ten szum uspokaja. Nawet nie wiecie, jak się cieszę, że razem jesteśmy nad kolejną rzeką. Naprawdę, tydzień temu była Odra, pamiętasz? I Olza, która wpada do Odry. A dzisiaj Soła. Naprawdę wielka radość. Dziękuję, dziękuję, że jesteście. Przejdziemy się kawałek wzdłuż Soły. Droga, ścieżka wprawdzie prowadzi oddalona pasem krzaków, ale co jakiś czas będę zaglądać nad jej brzeg. Ta pora roku jest, uważam, idealna na taki spacer, ponieważ no, w sezonie, tak jak widzicie, większość porośnięta jest rdestowcem. Wiem, że kiedyś pisała mi koleżanka Poziomka z Anglii, że tam jest walka na całego z tym chwastem, z tą rośliną inwazyjną. No, przez nią właściwie brzegi rzeki, brzegi rzek w ogóle są mało dostępne. Tutaj mam kolejne dogodne miejsce, aby pobyć trochę bezpośrednio na brzegu. Tutaj widzimy kawałek starorzecza.
Mam nadzieję, że nie przepadnę w tym błocie. No, chyba muszę wyłączyć na chwilę i po prostu chwycić się drzewa, <laughs> żeby nie wpaść. Tak, i już szczęśliwie dochodzę. Wychodzę na, można powiedzieć, kamienny półwysep. Przez to ciepło, które teraz jest, chyba mamy mały stan wody. I dlatego mogę sobie pozwolić na taką wycieczkę po korycie rzeki. No, jest cudownie. Cieszę się, że mogę Wam to pokazać, naprawdę. Cisza, spokój, ptaki. No czego chcieć więcej? Słońce dzisiaj przymglone, zresztą jak od kilku już dni, ponieważ na południu Polski, nie wiem jak wyżej, ale na południu mamy pył z nad Sahary i słońce jest takie mysie. Teraz rozejrzę się za ptaszorkami. Woda, płynąca woda ma tyle w sobie uroku, uspokojenia. Zaraz siądę sobie tutaj na tych kamieniach. Jest bardzo ciepło, 24 stopnie. I po prostu się wsłucham, co rzeka ma do powiedzenia. Ale i ja jej powierzę moje myśli. Ale cudowne miejsce. Przede mną dwa drzewa z kormoranami i z ich gniazdami. Tutaj jakiś dopływ rzeki Soły, gdzie jest teraz leniwa i szeroka. Ale piękne miejsce. Żywego ducha, to znaczy człowieka, oprócz mnie tutaj nie ma. Bo przecież ptaków jest mnóstwo. A tutaj tak sobie siedzi wystawiony do zdjęcia, piękny.